Nowy porządek świata to koncepcja, która zakłada, że na pewnym etapie ewolucji światowych struktur politycznych obecne podziały ustąpią miejsca jednemu harmonijnemu modelowi zarządzania i przewodzenia. W ramach tej teorii wyłania się wizja współpracy wyselekcjonowanej grupy wpływowych jednostek, często związanych z administracją, przedsiębiorstwami czy instytucjami o zasięgu międzynarodowym. Ich wspólny cel to manipulacja globalnymi zdarzeniami oraz kształtowanie przyszłości z myślą o własnych korzyściach. Centralnym założeniem tej koncepcji jest przekonanie, że taka jednolita forma zarządzania przyniosłaby światu stabilność i jedność, eliminując dotychczasowe podziały polityczne. Grupa ta, działając w ukryciu, niewidoczna dla przeciętnego obserwatora, skoncentrowana jest na strategicznych decyzjach, które wpływają na bieg wydarzeń na globalnej scenie politycznej, gospodarczej i społecznej. W tym kontekście kluczowym elementem strategii nowej kolejności globalnej jest skoordynowane działanie elit, które poprzez swoje wpływy w rządach, korporacjach czy organizacjach międzynarodowych mają zdolność kształtowania rzeczywistości zgodnie z własnymi interesami. Dążą do stworzenia globalnego porządku, który umożliwi im utrzymanie dominacji i kontroli nad kluczowymi aspektami życia każdego człowieka. W ramach tej koncepcji wspomniane elity wykorzystują wyrafinowane narzędzia propagandy, technologie informatyczne i strategiczne sojusze do manipulowania percepcją społeczeństw na całym świecie. Starają się zachować pozory demokracji, podczas gdy decyzje kształtujące los milionów ludzi podejmowane są w zamkniętych kręgach władzy. I to, nasi bracia i siostry, dzieje się właśnie teraz. Należy zaznaczyć, że termin nowy porządek świata nie posiada wyraźnego odniesienia w Biblii. Mimo to Pismo Święte rzuca światło na epokę, w której postać Antychrysta zdobędzie całkowitą kontrolę nad strukturami globalnymi. Biblijne proroctwa, szczególnie te zawarte w Księdze Objawienia, dostarczają nam spojrzenia na czas, gdy jednostka potężna, ściśle związana z panującym nad światem reżimem, obejmie pełnię władzy. W Objawieniu znajdujemy opis scenariusza, w którym Antychryst, za pośrednictwem swojego rządu, nałoży na wszystkich, niezależnie od statusu społecznego czy majątkowego, znamię na prawą rękę lub czoło. Ten fragment ukazuje nam wizję, w której Antychryst, poprzez kontrolę gospodarczą, narzuca jednostkom znak lojalności, niezbędny do uczestniczenia w globalnych wymiarach handlu i wymiany. Znak ten staje się symbolicznym wyrazem oddania się jednostek pod władzę Antychrysta, stanowiąc zatrważającą formę manipulacji nad całą światową populacją. To niezwykle istotny element w biblijnym przekazie, sugerujący, że Antychryst będzie posługiwał się środkami ekonomicznymi jako narzędziem kontroli, ograniczając dostęp do zasobów i usług tylko dla tych, którzy podporządkują się jego rządom.
Proroctwa te, choć nie wymieniają bezpośrednio terminu nowy porządek świata, malują obraz dynamicznego porządku, w którym władza, zarówno polityczna, jak i gospodarcza, zostanie skoncentrowana w rękach Antychrysta i jego reżimu. Biblijne ostrzeżenia pokazują, że czas, w którym pojawi się Antychryst, będzie wymagał czujności i umiejętności rozpoznania prawdziwych intencji tych, którzy będą rządzić nadchodzącym ładem. W kontekście współczesnego świata, analiza tych proroctw zmusza nas do refleksji nad naszym społecznym i politycznym zaangażowaniem, a także do budzenia świadomości wobec ewentualnych zagrożeń dla indywidualnej wolności i godności. Analizując te biblijne przemyślenia, nie sposób nie zauważyć spójności boskiego przesłania, które przewija się przez całe Pismo Święte. Zarówno Księga Daniela, jak i Objawienia przynoszą nam nieocenione spojrzenie na siły duchowe i geopolityczne, które będą działać w czasach ostatecznych. Choć termin nowy porządek świata może nie być dosłownie wymieniony w Biblii, idea globalnego władcy, posiadającego całkowitą kontrolę, z pewnością ukazuje się w tych proroczych fragmentach. Dla osób wyznających wiarę, kluczowym aspektem staje się badanie i głębsze zrozumienie tych proroctw, co umożliwia lepsze pojęcie wyzwań oraz duchowej batalii, jakie mogą pojawić się w przyszłości. Nasza wiara, głębokie zaufanie Bogu oraz bieżące zgłębianie tych proroctw stanowią nie tylko źródło światła w obliczu niepewności, lecz również drogowskaz w trudnych chwilach. Zapiski w Księdze Daniela podają wyraziste obrazy dotyczące ruchów geopolitycznych i duchowych, które będą miały miejsce w zawiłych czasach ostatecznych. Proroctwa te nie tylko rzucą światło na kulisy dziejów, ale również staną się niezwykłym narzędziem zrozumienia tajemniczych wydarzeń, które miałyby nadejść. Analogicznie, Księga Objawienia dostarcza nie tylko wizji apokaliptycznej, ale także rzeźby symbolicznej, ukazując nam jakieś prawa rzeczywistości duchowej, które będą odgrywać kluczową rolę w rozwoju wydarzeń. W obliczu nieuchronnie niepewnych czasów, nasza zdolność do zgłębiania ducha Pisma Świętego oraz skupiania się na wartościach wiary stanowi fundament naszego duchowego umocnienia. Studiowanie tych proroctw w kontekście współczesnego świata stawia przed nami zadanie rozpoznania znaków czasu oraz przygotowania na ewentualne zmiany. Jak wspomniano wcześniej, jednym z kluczowych efektów potencjalnego ustanowienia globalnego rządu będzie zdecydowany wpływ na sektor gospodarczy. W kontekście biblijnych proroctw, bestia, o której mowa, zobowiąże ludzi, bez względu na ich społeczny status, odmienność czy stopień wolności, do przyjęcia charakterystycznego znaku umieszczonego na czole lub prawej ręce. Konieczność posiadania tego znaku będzie warunkiem uczestnictwa w jakichkolwiek transakcjach gospodarczych lub finansowych. Chociaż Pismo Święte nie precyzuje wyraźnie, że Antychryst wprowadzi społeczeństwo bezgotówkowe, nie jest zaskoczeniem, że wielu ekspertów biblijnych dochodzi do wniosku, że taki model stanie się integralną częścią jego rządów. Owa dedukcja wynika z obserwacji, że tam, gdzie obiegi finansowe oparte są na fizycznej gotówce, istnieje pewny zakres prywatności. Jednakże, gdy cała waluta przyjmie postać elektroniczną, każda transakcja będzie podlegać ścisłemu nadzorowi.
W nowej perspektywie interpretacyjnej możemy skupić się na przewidywanych konsekwencjach wprowadzenia globalnego porządku, zwłaszcza w kontekście światowej gospodarki. Biblijne proroctwo oznajmia, że ludzie zostaną zobowiązani do przyjęcia znamienia, co ma wyraźne implikacje dla funkcjonowania systemów finansowych. Bez tego unikalnego identyfikatora jednostki będą wykluczone z wszelkich form transakcji gospodarczych, co może wprowadzić nową erę kontroli i nadzoru nad ruchem finansowym. Warto również zwrócić uwagę na aspekt prywatności w kontekście przyszłych zmian. W miarę ewolucji społeczeństwa w kierunku bezgotówkowego systemu, każdy aspekt życia ekonomicznego stanie się podatny na monitorowanie. Owa pełna transparentność może stworzyć nowe wyzwania dla jednostek, które do tej pory cieszyły się swobodą finansową, jednocześnie rodząc pytania dotyczące równowagi między koniecznością kontroli a prywatnością jednostki. Wraz z błyskawicznym postępem technologicznym, już teraz istnieje infrastruktura konieczna do wprowadzenia i egzekwowania ewentualnego znaku, o którym wspomina się w biblijnych proroctwach. Wystarczy spojrzeć na tempo zmian, które zaszły jedynie 100 lat temu, bankomaty, karty debetowe i waluty cyfrowe były wówczas nieznane. Te rewolucyjne innowacje technologiczne, rozkwitające w ubiegłym stuleciu, stworzyły solidne fundamenty dla przekształceń w kierunku bardziej zdigitalizowanego i scentralizowanego systemu gospodarczego. Należy zwrócić uwagę na ewolucję środków płatniczych, która dokonała się w ostatnim stuleciu. W czasach naszych przodków transakcje finansowe były ograniczone do fizycznej gotówki i tradycyjnych metod wymiany wartości. Jednak obecnie, korzystając z dzisiejszych narzędzi, jak karty debetowe czy płatności cyfrowe, dokonujemy transakcji niemalże w mgnieniu oka, zanurzeni w globalnej sieci finansowej. Przejście od tradycyjnych form gotówki do wykorzystania zaawansowanych narzędzi finansowych, takich jak karty debetowe, było nie tylko krokiem milowym w historii finansów, ale także pierwszym etapem w kreowaniu nowoczesnego systemu płatności. Dzisiejsze rozwinięte technologie blockchain i kryptowalut są kolejnymi etapami w tej dynamicznej ewolucji, oferując nowe możliwości płatności i przechowywania wartości. Warto podkreślić, że te innowacje technologiczne stanowią fundament przyszłych zmian w strukturze gospodarczej. Pomysł na zdigitalizowany i monitorowany system gospodarczy, choć nie jest bezpośrednio opisany w kontekście znaku bestii, wydaje się być w zgodzie z ewolucją finansów światowych. Współczesne technologie pozwalają na ścisłe monitorowanie transakcji, co może prowadzić do bardziej scentralizowanych i kontrolowanych systemów płatniczych. Analizując tę perspektywę, należy zwrócić uwagę na aspekty związane z prywatnością i bezpieczeństwem danych. W miarę przechodzenia w obszar cyfrowy, gdzie każda transakcja zostaje udokumentowana elektronicznie, rodzą się pytania dotyczące ochrony prywatności jednostek oraz zabezpieczenia informacji przed potencjalnymi zagrożeniami. Tempo postępu technologicznego sprawia, że nasz sposób funkcjonowania w obszarze finansów i gospodarki przechodzi przez dynamiczną transformację.
Chociaż nie jesteśmy w stanie jednoznacznie przewidzieć, w jakim kierunku te zmiany nas zaprowadzą, analiza historycznych ewolucji daje nam wgląd w potencjalne scenariusze przyszłości. W Księdze Objawienia, w rozdziale 13, ukazuje się precyzyjny opis narodzin dwóch bestii, jednej wznoszącej się z morza, a drugiej z ziemi. W symbolice apokaliptycznej te dwie bestie stanowią personifikację dwóch istotnych postaci, z których jedna jest identyfikowana jako Antychryst, zaś druga jako fałszywy prorok. Razem tworzą potężny sojusz, stanowiący bezpośrednie wyzwanie dla planu Bożego. Bestia pierwsza emanuje z siebie nie tylko zacięcie, lecz także bluźnierczą moc oraz zdolność zdobywania uwielbienia całego świata. Te cechy doskonale korespondują z opisem zawartym w Księdze Daniela, co podkreśla ich zgodność z biblijnym przesłaniem. Głęboko osadzony w treści biblijnej, opis pierwszej bestii nie pozostawia wątpliwości co do siły wpływu, jaką ta postać będzie miała na losy świata. Jej oblicze zaciętego buntu przeciwko boskim planom oraz bluźniercze czyny stanowią wyraz nieposkromionej opozycji wobec Bożych nauk i wartości. Księga Objawienia ostrzega nas jednocześnie przed zdolnością zdobycia szacunku i adoracji ze strony ludzi na skalę globalną, co dodatkowo podkreśla jej potęgę manipulacji oraz zdolność do wprowadzania w błąd. Niezmiernie ważnym aspektem tej apokaliptycznej wizji jest rola fałszywego proroka, drugiej bestii, w tym potężnym sojuszu przeciwko Bożemu planowi. Jego obecność w scenie apokalipsy wskazuje na to, że oszustwa i zamęt, które obecnie obserwujemy w świecie, mają korzenie w działaniach szatana. Biblia, jako nieomylna nauka, przywołuje naszą czujność oraz potrzebę rozeznania, byśmy mogli rozpoznać znaki czasu i prowadzoną w wymiarze duchowym wojnę. To ostrzeżenie wskazuje, że mamy do czynienia nie tylko z ziemskim chaosem, ale również z głęboko zakorzenionymi siłami nadprzyrodzonymi, których celem jest oszustwo i wprowadzenie ludzkości w błąd. W kontekście tych biblijnych profetycznych opisów, nasza wiara staje się fundamentem czujności. Biblia ostrzega nas przed ostatecznym oszustwem, które ogarnie świat, gdy ludzie poddadzą się władzy Antychrysta, a ich pokłony staną się ignoranckim aktem oddawania czci samemu szatanowi. Zrozumienie tych przepowiedni nie tylko poszerza nasze duchowe horyzonty, lecz także pobudza nas do rozważań nad znaczeniem naszej indywidualnej wiary i odporności w obliczu nieuchronnych wyzwań duchowego charakteru. W tym kontekście zdolność do wnikliwego rozeznawania i głębokiej refleksji staje się kluczowym aspektem, który umacnia naszą wiarę i prowadzi ku świadomemu życiu w zgodzie z boskimi naukami.